Witajcie kochani w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj naszym gościem jest dr Ines Szotowska. Witamy.
Cześć.
I dzisiaj porozmawiamy sobie o granulatach. Pani doktor, pierwsze pytanie. Czym jest granulat i jakie są jego metody tworzenia?
Granulat to taka gotowa, sucha karma. Ja niejako, chociaż niektórzy mówią, czy niektóre artykuły piszą, że nie można tego za bardzo porównywać. Ja to jednak gdzieś tam, żeby właścicielom, opiekunom uzmysłowić, co to jest, zawsze przyrównuję trochę do takiej suchej karmy jak dla psów i kotów. Czyli generalnie taki gotowy pokarm, który teoretycznie ma zawierać wszystko, co jest zwierzakowi potrzebne.
A metody tworzenia?
Tutaj wyróżniamy metody głównie po prostu jako na ciepło i tłoczenie na zimno. Na ciepło głównie jest to proces ekstruzji, który jest połączony z wytłaczaniem i poddawaniem wysokiej temperaturze. Tutaj nie jestem technologiem żywienia i tak dalej. Natomiast różnica jest też taka, że gdy są tworzone na gorąco, to dochodzi do niszczenia pewnych witamin i składników mineralnych, które mogą być zawarte w tych składnikach, z których jest granulat wytwarzany, więc przeważnie one są jeszcze dodawane już po procesie, po tym głównym procesie przetwórczym pierwszym, kiedy jest oddziaływanie wysokiej temperatury, aby uzupełnić właśnie te składniki.
Mhm. A na zimno i w ogóle z czego ten granulat jest robiony?
Składy są bardzo różne, są robione z różnych materiałów, różnych składników. Natomiast generalnie bazą zwykle są nasiona, bądź też w niektórych przypadkach soja, lucerna, orzechy. W każdym razie taki materiał raczej węglowodanowy.
Mhm. Czyli jakie granulaty polecasz, z jakimi najczęściej się spotykasz i w sumie na co zwracać uwagę tak naprawdę przy tych granulatach?
Tu możemy podzielić na takie też troszkę dwie grupy, już oprócz tej metody wytwarzania, na naturalne i na smakowe, które przeważnie są też kolorowe. Papugi przyzwyczajone do granulatów przeważnie będą jadły tak jak dostaną, znaczy zazwyczaj jak są przyzwyczajone do jakiegoś jednego konkretnego, no to go już jedzą.
Mhm.
Natomiast na przykład na początek papugi, które nie znają granulatów, najlepiej zacząć od granulatów kolorowych, owocowych. Raz, które mają często właśnie różny kolor granulek, przynajmniej zwykle, przynajmniej minimum 3 te kolory w mieszance są. Często też granulki o różnym kolorze mają inny smak. No są dodawane dodatki smakowe i ewentualnie też czasami także zapachowe. I te kolorowe zwykle mają po prostu różne owocowe smaki, przeważnie. Więc tutaj warto zacząć przestawianie na przykład na granulat od tych kolorowych. Raz, że to papugę też często łatwiej zainteresuje ze względu na kolor.
A także zapewnia jakieś tam różne, tak, doznania smakowe ewentualnie. To po pierwsze, na co zwrócić uwagę przy wyborze granulatu. Etykieta, skład, dobrze jakby był podany procentowy, też podana zawartość konkretnie wszystkich składników, dodatków typu witamin i tak dalej na etykiecie, bo wtedy wiemy, no mamy gdzieś tam tą jakąś taką dosyć rzetelną informację podaną przez producenta, co on realnie faktycznie tam pcha do środka. I oczywiście wybór zależy od gatunku papugi, jaką mamy, tego też jakie pokarmy, jakie rozmiary pokarmów ona preferuje, bo mamy granulaty różnej wielkości, często wcale nie różniące się składem jako takim, czy składem, składnikami, jakie w tym są, czy procentowym udziałem na przykład białka, tłuszczu i tak dalej, gdzie to zbilansowanie też może być ważne w zależności od gatunku. Często różnica jest tylko w wielkości poszczególnych tych granulek. I teraz teoretycznie dla mniejszych papug zaleca się małe granulaty o małych granulkach, a dla dużych oczywiście są przeznaczone zwykle te największe. Natomiast nie każda papuga będzie akurat miała takie konkretnie preferencje. Czasami stosunkowo małe papugi typu nimfy wolą większy granulat, większe kawałki, a większe papugi na przykład będą preferowały mniejsze. Natomiast tu wtedy trzeba porównać oczywiście danego producenta składy, czyli czy ten granulat o małych granulkach niby przeznaczony dla mniejszych papug dalej ma w miarę sensownie zbilansowany skład dla innego, na przykład większego gatunku, który mamy. Czyli tu głównie chodzi o procenty tłuszczu i białka, bo na przykład jak nimfie damy granulat przeznaczony dla ary, to możemy zafundować jej stłuszczenie wątroby i problemy po jakimś czasie zdrowotne.
No dobrze, no to może omówimy trochę granulatów, które mamy tutaj ze sobą. Pani doktor, od czego pani by chciała zacząć?
Może zacznijmy od tego, co mamy najbardziej wyeksponowane na środku, od Vetafarmu, który jest stosunkowo nowością w naszej części świata. Producent jest z Australii i mamy tutaj dość szeroki wybór granulatów, mianowicie seria NutriBlend, które są owocowe, barwione, natomiast często pojawiają się obawy co do tych barwników, jakie są stosowane i tak dalej. Tutaj są zastosowane barwniki spożywcze przeznaczone też dla ludzkiej żywności. Po prostu w takiej jakości jak dla ludzi, które są generalnie tak uznawane za bezpieczne. Mamy też cały przegląd naturalnych, przeznaczonych też dla różnych gatunków. Dla największych Armacao Nuts, Maintenance Diet Pellets dla w miarę wszystkich gatunków, natomiast granulki są stosunkowo małe, więc też raczej dla mniejszych papug. Raczej one się na to skuszą. Tu jeszcze mamy NutriBlenda dla małych.
Finch and Budgie Crumbles dla najmniejszych, naturalny granulat, a także Parrot Essentials z owocami i orzechami, czyli to nie jest sam granulat, tylko zawiera też dodatek owoców i orzechów i miks dla południowoamerykańskich papug.
Ojeju, kto do nas przyszedł? Chodź tutaj. Dzisiaj
W końcu temat o jedzeniu.
jest temat jedzenia, to przyszła Zojka. Dzisiaj Zojka będzie nam towarzyszyć. O, tak.
I tak warto zwrócić uwagę, bo szczególnie o ile inne serie to są tak, że raczej są w jednym rozmiarze, o tyle NutriBlend jest właśnie w różnych rozmiarach przeznaczony dla różnych gatunków, więc tutaj można coś znaleźć dla każdej wielkości papugi i jak najbardziej, tak jak wspomniałam wcześniej, że to właśnie owocowe są dobre też na początek, na w ogóle przekonanie papugi do takiego pokarmu, jakim jest granulat.
Co mamy dalej?
Dalej, no to tu na stole mamy dalej wyeksponowane produkty Lafebera. Bliżej Ciebie Nutriberries, a także Pellet Berries,
O, to ja mam nawet tutaj. Zojka, co my mamy?
a koło mnie granulat Lafebera, Gourmet Pellets.
Gdzie byś chciała, nie?
I tutaj też bardzo, bardzo lubię Nutriberries. Prawie nie znam papug, które by... Chyba nie znam praktycznie żadnej papugi, która by się na Nutriberries nie skusiła. Nutriberries to takie kuleczki, które są mieszanką ziarna, granulatu, a także suszonych owoców w zależności od wariantu. Pellet Berries bazują na granulacie. I generalnie to też jest kompletnie zbilansowany pokarm, zapewniający, no tak w teorii, tak jak było już też wspomniane w jednej z naszych wcześniejszych rozmów, o tym, że generalnie nie do końca wiemy, co jest idealnie zbilansowane dla którego gatunku, ale generalnie papugi karmione tym, po prostu doświadczenie wieloletnie, bo Lafeber jest jedną ze starszych firm produkujących tego typu pokarmy. No wieloletnie doświadczenie pokazuje, że generalnie są to dobre pokarmy, które pomagają no, zachować dobre zdrowie u ptaków, tak?
Dobra. Tu jeszcze mamy takie awicake'i, nie wiem, czy mamy je tu wyłożone.
Też mam. To troszkę bardziej tak jako przysmak. Natomiast też jest to jeden ze zdrowszych przysmaków, jakie możemy zaoferować naszym pierzastym pupilom.
Takie, to już jest taka cała kostka, nie? Ją można podzielić troszeczkę jak tabliczka czekolady.
I ją można dzielić, tak, na takie właśnie ciasteczka. Więc też troszkę podobne gdzieś tam do Nutriberries, tak, w jakiś sposób, że też takie kawałki.
Dobra, co mamy dalej za firmy?
Dalej. To dalej możemy sięgnąć po Harrisona.
Mamy troszkę podzielonego. I teraz tak, tutaj jako takie przykłady, Harrison ma dwie podstawowe linie, Adult Lifetime i High Potency. High Potency to jest seria, która ma wyższe stężenie składników.
Mhm.
Harrison poleca go po prostu jako albo dla specyficznych niektórych gatunków, które mają wyższe zapotrzebowanie na pewne składniki, na przykład na tłuszcz.
Mhm.
High Potency Coarse jest bardziej polecany dla Żako czy R. A Adult Lifetime jest taki już albo dla części gatunków na później, czyli na start, jak przestawiamy dopiero co papugę, która wcześniej nie jadła nigdy granulatu, dajemy na początku High Potency, żeby miała większe, jednak taką trochę bardziej bombę i witaminową i odżywczą.
Mhm. Mhm.
Natomiast potem przestawiamy na Adult Lifetime i one są też dostępne w różnych wielkościach, gdzie każda wielkość ma inny kolor etykiety, więc też łatwo po kolorze sobie potem już z przyzwyczajenia to rozróżniać.
Mhm.
Coarse to jest największy, jeszcze mamy Fine, Super Fine i także w proszku dla najmniejszych. Są też wersje o smaku paprykowym, pepper, dla urozmaicenia smakowego, natomiast to są granulaty naturalne, bez żadnych takich smakowych dodatków.
Mhm. To są te toczone na zimno, tak? Tłuczone na zimno.
Tak jest.
Dobra. Co mamy dalej?
Dalej możemy Topsa.
To ja mam takiego dużego. Pokażę do kamery.
Ja mam mniejsze próbki. Tops też jest tłoczony na zimno i on wygląda troszkę inaczej niż pozostałe. No trochę podobny jest w sumie do tych, do peletu Lafebera. To są takie, jak widać, wałeczki. Podobne troszkę często do takich tych, dla gryzoni i królików.
Mhm, tak, tak.
Z Topsem jest tak, że Tops nie jest tak mocno uzupełniany w witaminy i nie jest całkowicie teoretycznie jako pełnowartościowy. W sensie w Stanach, gdzie oni karmią tylko, zakładają żywienie głównie tylko jednostronne, że na przykład tylko granulatem, to po prostu Tops nie jest jako, żeby żywić tylko i wyłącznie nim cały czas.
Mhm. Mhm.
Czyli nie jest jako tak zwana karma pełnowartościowa, tak jak to według tam takich prawnych wymagań też co do tego, że mamy karmy uzupełniające i jako pełnowartościowe.
Mhm.
Pełnowartościowe w teorii mają po prostu być, że jeśli zwierzę dostaje tylko to, to to powinno mu wszystko zapewnić.
Mhm. Dobra, co mamy dalej?
Roudy Busha.
O, też mam takiego większego.
I Roudy Bush też ma takie wałeczki podobne w różnych rozmiarach. I też Roudy Bush ma kilka różnych serii. Maintenance jako taka podstawowa. Jest też wersja niskotłuszczowa, a także są granulaty hodowlane przeznaczone w okresie lęgowym. I taki specjalny California Blend, który zawiera też dodatki mające papugę zachęcić, bardziej zainteresować, że ten pokarm nie jest taki jednolity. Zawiera suszone owoce i kawałki suszonych owoców i warzyw.
No dobra, czy jakby Z tych firm, które tutaj mamy, polecasz wszystkie, czy raczej jakieś specyficzne? Jak to jako lekarz byś powiedziała?
Tu w zasadzie wszystkie śmiało są warte polecenia. Różnie bywa z opiniami co do smakowitości, co ptaki chcą jeść i tak dalej. Tak jak właśnie wspomniałam na start, co mogę na pewno powiedzieć? Zdecydowanie chętniej ptaki jedzą te kolorowe, szczególnie na początku, kiedy ptak nie zna granulatu.
Mhm.
No i Nutriberries.
Mhm.
To Nutriberries to tak jak mówiłam, to jest jednak, to jest troszkę inny pokarm, to nie jest taki typowy granulat, tak?
Tak, to są kuleczki. Ja powiem szczerze, moje Afrykanki to wpierniczają te kuleczki, zasuwają je, są...
No <laughs> ja nie próbowałam, ale tak jak polecam pacjentom, znaczy ich opiekunom, że mogą spróbować, no bo często jak ktoś przychodzi, to nawet pyta o to, a coś tam macie, co pani doktor poleci i tak dalej.
Sama nawet próbowałam, dobre jest. <laughs> No. Mhm.
To jak polecam, to nie spotkałam się potem z opinią, żeby ktoś mi mówił, że nie chciały tego jeść.
Czyli jak papuga wam nie chce jeść granulatu, a za dużo wybiera z ziarna, no to Nutriberries się dobrze sprawdzi.
Jak najbardziej.
Oh.